Cześć, siemano wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Funkcjonariusz Renowski melduje się na służbie. Zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. Tak, najwspanialszy dzień. Towarzysze zdążyli w ostatniej chwili, ci idioci kopali na oślep i naruszyli podpory głównego tunelu. Na szczęście udało mi się ich ewakuować, zanim wszystko runęło. Jeszcze chwila, a nie byłoby czego po nich zbierać. Dziękuję ci, że zgodziłeś się naciągnąć dla mnie zasady. Jestem twoim dłużnikiem. Zaraz. Ej, o co to chodzi? No i tu jest ta gazeta. No to, to, to tyle to... Tyle to my już wiemy. On nadjeżdża pierwszy. Co my tu mamy? Aha, dalej, że jest ten. Przemytnik z Królestwa R K i tyle. Zapraszam, zapraszam. Zapraszam, proszę się nie ociągać. Nie masz pan zderzaka już od razu. O, dwa kible wiezie. Drugiego zderzaka pan nie masz. Zaraz do pana podejdę. Kapeć, dwa zderzaki. Pamiętać. Zanotować. Kapeć, dwa zderzaki. Zaraz od pana wezmę dokumenty. Momento. Tu podsufitki nie ma, dobra. Jeszcze tylko nam zostało pod maską. Zobaczyć sobie grzecznie. I chyba wszystko by było dobrze.
Propšaju od dokumenty.
Dobra, dawaj to dawaj. E, praca. Artysta. Artystów nam nie potrzeba. Towar się już widzę nie zgadza. E, list przewozowy się nie zgadza. Regulacje wjazdowe, przebite opony, brak zderzaków. Tak na pierwszy rzut oka to mamy, nie? Zaraz sobie porównamy wszystkie, czy są zgodne. piętnastego września. Tu by się wszystko zgadzało. Idziemy teraz szybki. Czekajmy, sprawdźmy, czy tu w kiblu czegoś nie schował. Mhm, dobra. E, możesz to zapakować z powrotem?
Возьмас иду.
Dzięki wielkie.
От Мадуро.
No i cóż, czekaj. Upewnijmy się, żeby nie było przypału. Artysta, nauczyciel, dziennikarz, ich dziś nie mamy nie wpuszczać, więc przykro mi bardzo. Kontrola zakończona. Sprawdźmy sobie, czy się wszystko pozaznaczało. E, odrzucony.
Да мало, да мало.
No to trzeba sobie poczytać na stronie dlaczego i będzie pan wiedział, no. Ja tu nie jestem od tłumaczenia, jestem od sprawdzania. Do widzenia. Zapraszam kolejnego.
Dobry.
Snego dainara.
Dokumenciki do kontroli.
Ato.
Tu się zgadza. Tu się zgadza. szóstego lipca to by się zgadzało. Mechanik. Takich, takich to trzeba nam oczywiście. Aczkolwiek, aczkolwiek. No właśnie, wiedziałem, że tak będzie. Nie zdradzajmy się na razie, nic nie wiemy. Lampy jednej, nie ma jednej, znaczy ma zbitą jedną lampę. W zderzaku cacy, tym akurat. Karoserii nie ma. Jednego elementu, zderzaka nie ma. Jednego, czyli tak mamy dwie opony.
Nie madro eto Ачарачмену.
Wow! Panie kochany. Dobrze pan wysiadł od razu. No, ja chcę do tyłu.
Zlawmy ачмиру. Tamala meno atal.
Fajeczki!
O, obartna robota. Wy butru otliksomo.
Zlawmy ачмиру.
Fajnie.
Tamala meno atal.
Fajnie, bo nie mamy czego tego rozpieczętować czym chyba już.
Zlawmy ачмиру.
Stój tu. Stój tu, bo mamy problem. Houston, mamy problem.
Snego dainara.
Szlak by to. Mamy tylko gaz rurkę jeszcze. Wiem, co ja muszę jeszcze dzisiaj zrobić. A tu nie leży nic na stole. Kurde, no. Dawaj to siekierę. No kurwa, muszę się tu czymś dostać.
Tamala meno atal. Zlawmy ачмиру.
Fajnie, nawet kurwa.
Tamala meno atal.
Tu kontrabandę wyjmę, ale z siedzenia nie wyjmę.
Zlawmy ачмиру.
Kurde, no. No nie mogę sobie darować. No co, ja to gaz rurką nic nie zrobię.
Tamala meno atal.
Nóż mi cały czas chce, żebym wziął.
Zlawmy ачмиру. Tamala meno atal.
Super, siekiery się już pozbyliśmy. Dobra, nie, to nie ma sensu. E. Ale się wpierdoliłem. Nie mam wyjścia. Nie mam wyjścia, muszę ulepszyć więzienie. Zaraz zostaniemy bez grosza na minusie przez moje decyzje.
Nie mam go jak zamknąć nawet, więc wiecie. I muszę zrobić krótką przerwę.
Nie ta.
Atajcie.
Dobra, jesteśmy z powrotem, aresztowaliśmy. O, dostaliśmy awans. Zwiększona nagroda za inspekcję. No fajnie, kurde, bo będzie lipa inaczej.
A ja znaja cię to
A i teraz tak. Teraz tak. Co ja mogę?
Ada.
Ty możesz to posprzątać.
Arosto wariszu.
Ty możesz to posprzątać. Teraz jest pytanie, czy ja mogę wysłać kogoś z tymi więźniami. Ale to i tak w sumie ja muszę sam jechać. Dzisiaj czeka nas dzień objazdowy.
Hmm?
Kurwa, no nic, ten gościu się do niczego nie przydaje. Do radiowozu. Do radiowozu. Do radiowozu. Do radiowozu. Teraz coś możesz zrobić?
Ada?
Jaki oni są bezużyteczni. Odłóż to, odłóż to, odłóż to. Ha, no tak. Tu musicie poczekać teraz, bo jest problem. Problemito jest. Muszę odwiedzić trzy miejsca. Muszę odwiedzić trzy miejsca. Najpierw pojedziemy tu. Co? Super. No to sobie poczekacie. To jest taki kurwa problem, że nad kontrabandy nie wyjmę już. A mam trzech, widzę. Więc mam nadzieję, że żaden nie będzie miał. Co za głupi komisarz, no.
Atajcie, wariszu komandiru.
Wysiadaj, kurwa, od razu, bo już jestem zdenerwowany.
Propsza rado. Czemu nechta порядка?
Królestwo R K. Dobra, sprawdźmy od razu, co ty chcesz. Kucharz, kucharz może być. Do ósmego maja się zgadza, tu do pierwszego to by się zgadzało, tylko czy tu się zgadza? I czy się zgadza to? To się zgadza. Sześć. O kurde, gdzieś ty to wszystko pomieścił?
Propszać, madre ili ostrożny.
Już tu wlazłem do środka. Jak już tu wlazłem do środka, to byśmy...
Propszać ili ostrożny od
Tylko lepiej, żebyś tu nic w siedzeniach nie miał, bo nawet nie wiem, czego tym otworzyć.
Hmm. W kołach też lepiej, żebyś nic nie miał. Dobra, szybko sprawdzamy. No to fajnie, bo się nie zgadza, panie kochany. A, czekaj, dobra, będzie się zgadzało. Tu masz jeszcze bagaż. Hmm, czyli wychodzi na to, że... Czekaj, bo muszę jeszcze poprosić tego leniucha,
At Maduro.
co fajurę pali teraz. No albo leje, albo fajurę pali, nic innego nie robi. I wychodzi na to, drogi panie, że jest pan zatwierdzony i szerokości przyczepności.
Хорошego dajna.
Miłej pracy i odjazd mnie stąd szybko. Już ja ci tu pozamykam. Jedź stąd. Bo mi się spieszy. Następny proszę. Nie ma zderzaków, lampa wybita. Szyba wybita.
Atryć.
Więc świetnie.
Akrowrotaj.
Mhm, to się zgadza. Tu się zgadza. Co ty w ogóle? Mhm, po prostu przewozisz sobie rzeczy i, i tyle, tak?
Iliu nieta burdu menosydzenia. A można by do handlu?
Ja go zaraz wsadzę do pudła. Za takie gadki. Owek se kurwa zamkniesz, cwaniaku. Koło git. Koło git.
Akro nurmasz meno czas.
Czyli tak, nie mamy tak. Karoserii, zderzaka i lampa wybita i szyba i lusterka nie ma. A co, już tego nie muszę robić? Muszę. Wybita szyba, zniszczone światło, brak lusterka, brak zderzaka. Tak by było? Tak by było. Kapcia nie masz żadnego, nie? Nie masz, dobra, szybko. Szybko, sprzątaj to. Ej, gdzie idziesz? Stój tu.
A rosko wariszu.
No. Wrzuć to temu chamowi z powrotem. I kurde... Czekaj. Trzy razy bagaż, dwa razy worek z nawozem. Zgadza się. Kontrola zakończona.
Alara ćlo.
Chamie ty jeden. Wypadł stąd. Nie chcę ci widzieć więcej. Następny proszę. Szybciej tym niebieskim bolidem. Już raz, raz, raz.
Атайте, товарищу командиру.
Witam, witam. Dokumenciki.
Ороска пропшамана, атматур. Это правители всем варядку.
Tu się zgadza.
Или пастатенная мадре аряч адатяру.
Tu się zgadza.
Это денная мену работа да заметный.
trzydziestego maj ważne. Dobra.
Таков дурая гецо.
Co ty kurde do mnie rozmawiasz? Ja cię nawet nie słucham, gościu. Lusterka ma, zderzaki ma. Koła ma. Wysiadka. Ej, no ja się nie mam tu czego przyczepić, widzę. Wszystko się zgadza, zatwierdzony, dziękujemy bardzo szerokości i przyczepności.
Радо туксаю аману, а чобачиста.
Już nawet ci zamknę to klapę z tyłu, bo widzę, że łajzu sobie nie umie zamknąć. Już mogę jechać? Super.
Это все
Widzę właśnie. Widzę właśnie, że już wszyscy na dziś. Dobra. Zapakowani, zapakowani. Posiedzieli sobie trochę w Nysie jeszcze. I mamy wypadek.
Работа амана, не тап менушая.
Как ты не там сидевны полиции.
Tak, tak, już to słyszeliśmy, żebyś się zabawiał z chłopcami w czerwonej latarni. Już to słyszałem. Jeszcze muszę te pieprzone narzędzia kupić. Są ruiny? To chyba czekaj, za... Nie, jeszcze cmentarz chyba jest i dopiero jest obóz pracy. Tak blisko połączyli to chyba. Zasadzka. Ale niezbyt co zdążyli postrzelać. A nie, to jest już obóz pracy. Co mi się uwaliło? Siemasz, przywiozłem ci tutaj.
Kotlikso, my zawsze próbujesz nuchoć robotę.
O, sześćset czterdzieści za tych lamusów dostałem. Otwierać te bramy, bo z bramą wyjadę.
Co jest? Zajebiste to było. Czego ja nie mam amunicji? Amunicja do strzelby. A strzelba? Nie mogę strzelby sobie znaleźć jego? Nie chcę ich przeciągać. Amunicja do pistoletu, fajnie. I amunicja do pistoletu. No tutaj kolejny slot. I tam gdzieś jeszcze jeden musi być trup, ale nie będę go szukał nawet. Coraz bardziej bezczelni ci, zły, ci ten, co chcą ich odbijać, czy nie wiem, co oni w sumie chcą. Dobra, musimy dojechać do sklepu. Eee, czyli najlepiej teraz będzie skręcić w prawo i druga w lewo. Tak będzie najlepiej. I teraz tak, jeśli nic nie będzie ciekawego i nie zapomnę, bo czasem mogę zapomnieć i nie zrobić cięcia w jakimś momencie, to zrobię wam cięcie, żebyście nie widzieli tej nudnej jazdy. Mamy pierwsze w lewo. A jeśli coś wydarzy, jeśli znowu będą do nas strzelać czy coś, to wtedy nie będzie cięcia. No. Ej, moment, to już tutaj. Czekaj. Jakaś restauracja, to nie. I to wcale nie jest jakoś daleko. Narzędzia Włada. No i dobra. Jezu. Wyłącz to. Siemasz.
Atajcie, towarzyszu komandiru.
Dawaj, handlujemy, człowieku, bo ja nie mam nawet... Ha, nóż kuchenny, skalpel, nóż taktyczny, nóż szturmowy. sto dolarów. Dobra, weźmiemy sobie... Co się stało? Nóż szturmowy. Weźmiemy sobie też nóż taktyczny na zapas. Eee, I wezmę sobie...
Wezmę sobie te diabelskie widły. I wezmę sobie sie... siekierę strażacką. Kurde, też mamy broń, ale no już nie mam... W sumie, kurwa, co ja to gadam?
Это атабарсты интереси.
Nie mam miejsca. Panie kochany, ja tu mogę zakupów narobić, że to się w pale nie będzie mieścić. Dobra, tylko sobie wezmę teraz tak, to tak. Mm, to wywalimy na razie. Amunicja mi się teraz nie przyda. Do strzelby to niech sobie będzie w tym. Yy, tu dam nóż szturmowy tu. Tu damy widły. Dobra, sobie tak na razie zostawimy.
A da?
Panie, dawaj pan tu kurwa broń. tysiąc trzysta, dobra, nie stać mnie jednak. Ej, mój łom też już jest chyba na wykończeniu. Wezmę sobie łom. Ej, wezmę sobie siekierę na zapas jeszcze jedno. I wezmę sobie jeszcze jeden ten nóż, bo one coś czuję, że zejdą szybko.
Это атабарсты интереси.
I teraz zapierdzielamy. Bo nas, po, nasz posterunek jest atakowany. Wiedziałem, że nie będę mógł zrobić żadnego cięcia. Jezu, jak to po oczach daje. Jak to daje po oczach, coś mi telefon wibruje znowu. Tak kurde, muszę obserwować telefon, bo czekam na kuriera i pewnie będzie dzwonił. Nie, już jesteśmy bliziutko. No szkoda tylko, że nie dojechaliśmy sprzedać kontrabandy naszej, nie? Czy nie wiem, czy to można nazwać sprzedażą, w sumie my to no komendy głównej tylko odwozimy, no ale dostajemy za to hajs, no to tak jakbyśmy to sprzedali. Dobra, wyłącz już te kurwa koguty, są takie denerwujące one. Róbcie sobie co chcecie, ja to nyso to wjeżdżam tutaj. Kto to wymyślił, żeby tam parkować, ja nie wiem. No zobaczymy, co nas snajper potrafi. O kurde, będą nas przez minutę atakować?
Jeden leży. Ale ta amunicja to się szybko wykończa w tym pistoleciku, nie? Dobra, kitramy się. Headshot chyba był. Raczej nie żyje, przeładujmy. O, patrzcie jak podleciał. Chłop ma strzelbę. Jeszcze dwadzieścia sekund do końca ataku. Lightowe są te misje. Wow, gościu ma jakiś karabinek. Oho, w butlę z gazem trafiłem, zaraz pierdyknie. Dwóch jeszcze zostało. Ej, jeden jest gdzieś tu chyba blisko. Yeah, to my go wykończyliśmy.
Отлично работа. Лишь то вы пасуйте Адамески.
pięćset za obronę pokonanych, osiemnaście, fajnie.
Комиссар Радобуд.
Fajnie, fajnie. Dobra, wiecie co, ja to przepierdzielę wszystko do magazynu jednak z powrotem. Nie będę na razie jechał z tym. Teraz mamy powiększony magazyn, tak więc lightowo powinno być. Sobie tylko zostawimy... O, już mam osiem tylko. Mm, damy sobie do E Q jeszcze tylko siekierę. Idę wszystko z tej nysy wyjmę. Zostałem sobie szóstą pozycję, zostałem sobie bez niczego, żeby nie straszyć ludzi. I co? No znowu mamy pod dwadzieścia minut, więc e, funkcjonariusz odmeldowuje się ze służby tradycyjnie. Jeśli Ci się spodobało, zostaw lajka, komentarz oraz zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowości. A tymczasem żegnam się z wami i do następnego.